Na pewno chłopak warty inwestowania i człowiekowi się Micha cieszy, kiedy widzi takiego Weltera między linami.
Jesteśmy we Wrocławiu po gali MB Boxing Night, z nami Mateusz Borek. Mateusz, fajna gala. Chciałbym zapytać cię o kilka walk. Zacznijmy może od walki wieczoru. Pełna dominacja Karola Weltera. Gdyby troszeczkę tego ciosu mocniej było, to by się skończyło przed czasem, ale trzeba przyznać, że Łotysz był no mega twardy.
No tak, no medalista dużych imprez w kickboxingu. Widać, że zawodnik jeszcze nie rozbity, zawodnik, który potrafi sporo wytrzymać, wielkie serce, wielka ambicja, natomiast wydaje mi się, że absolutnie zdominowany przez Karola Weltera, który miał pomysł na tę walkę. Świetne podpowiedzi z narożnika trenera Habrosa, doskonały okres przygotowawczy. Tak jak mówiłem po ceremonii ważenia, wydaje mi się, że trudno jeszcze określić limity tego chłopaka, bo on cały czas gdzieś przesuwa poprzeczkę i nasze oczekiwania. Z walki na walkę mam wrażenie, że jest coraz lepszy. Jest zawodnikiem, który nie boi się tych walk bardzo równych, nie boi się wyzwań. Wydaje mi się, że gdybym mu dzisiaj zakontraktował kogoś łatwiejszego, to mógłby mieć problemy z koncentracją, bo jednak praktycznie wychodząc do każdej walki, to jeśli nie w roli underdoga, to na pewno zawodnika, który przystępuje do rywalizacji 50 na 50. Podobało mi się dzisiaj kilka elementów, na pewno są też takie, nad którymi trzeba pracować w kontekście tego większego boksu. Wydaje mi się, że przyspieszyć lewy prosty i no, zawęzić jakby bicie tych ciosów, bo no, to już jest wyższa szkoła jazdy, no ale wydaje mi się, że Karol całym swoim życiem, nie tylko postawą w tym ringu, bo to jest, wydaje mi się, konsekwencja tego, co się dzieje w jego życiu sportowym, tych wszystkich ludzi, których ma dookoła, tego, jak traktuje ten swój zawód. To jest chłopak, który potrafi rozmawiać twardo o swoich warunkach, natomiast nie jest to typ człowieka roszczeniowego, który ma tylko wymagania, nic nie dając od siebie, bo on najpierw daje bardzo dużo od siebie, organizuje bardzo wiele fajnych rzeczy dookoła, od swojego marketingu, przez sprzedaż biletów, po też proces treningowy wspólnie z trenerem Habrosem i Wiktorem Materanem i potem po prostu ma prawo pewnych rzeczy wymagać. Także na pewno chłopak warty inwestowania i człowiekowi się Micha cieszy, kiedy widzi takiego Weltera między linami.
Po ważeniu mówiłeś nam, zdradziłeś, że jest propozycja pewnej walki w Ameryce. Miałeś wysyłać link, żeby sobie pewni ludzie zobaczyli ten pojedynek, na pewno im się spodobał. Czy możesz coś więcej zdradzić? Jaki termin wchodzi w grę, jaki rywal, gdzie to ma być?
Madison Square Garden, listopad. Człowiek z wysp. <laughs> Z wysp. Tak.
Okej, dobra, to teraz drugi najważniejszy pojedynek dzisiaj, Przemek Runowski. W szatni był bardzo zły, nie rozumiał, dlaczego ten remis, ale zacznijmy może od tego, że dwóch sędziów wypunktował remis, a jeden dał wszystkie rundy Przemkowi. Co tam się wydarzyło znowu?
Znaczy, no, na jednej karcie u sędziego Muszomańskiego wszystkie rundy wygrane przez Runowskiego, u dwóch sędziów Gortata, Pawlaka 76-76, natomiast tak na gorąco sobie rzuciłem okiem i tylko dwie rundy się zgadzały, jeśli chodzi o spojrzenie sędziów na walkę. Także no, Ja nie chcę już dyskutować z pracą sędziów, jest od tego pan Kołkowski, jest pan Jankowiak, niech sobie analizują, jak pracują sędziowie, kto tutaj miał rację, kto się nie pomylił w ocenie poszczególnych rund. Nie wydaje mi się, żeby to był pojedynek do jednej bramki dla Runowskiego. Nie wiem, czy był to pojedynek remisowy, czy minimalnie wygrany przez Przemka Runowskiego. Nie chcę wchodzić w ich kompetencje. Ja przede wszystkim wydaje mi się, że no jako szef tego zamieszania dzisiaj to mogę mieć pretensje do Przemka Runowskiego, dlatego że no mi się w tej walce nie podobał. No, był pasywny, był niecelny. Sama praca na nogach nie wystarczy do tego, żeby wygrywać walki. Rywal wiadomo było, że jest solidny, jest twardy, ma doświadczenie na polskich ringach, natomiast jak Runowski chce coś znaleźć więcej jeszcze w boksie zawodowym, to po prostu musi boksować zdecydowanie lepiej. I szczerze mówiąc, nie trafiają do mnie tłumaczenia takie, że no, trenuje na pół gwizdka, że głównie był skoncentrowany na pracy zawodowej. No to nie jest mój problem. No to mamy dwie postawy, Weltera i Runowskiego. Welter też pracuje zawodowo na co dzień. Fakt, że ta jego praca zawodowa jest bardziej zbliżona do tego, co robi w ringu. Natomiast no, wydaje mi się, że w żadnej pracy niczego nie można robić na pół gwizdka i myśleć, że na bazie talentu, który dostaliśmy z góry i na bazie tego, co kiedyś się wydarzyło, po prostu się uda i wygram walkę bez poważnego treningu, bez poważnych sparingów. Także chyba dla Przemka zimny prysznic. Jest już w boxreku i to nawet bardzo wysoko po tym remisie, no ale to pewnie cieszy zawodnika, menadżera, mnie trochę mniej, bo po prostu się nudziłem na tej walce.
Dokładnie tak, trudno się nie zgodzić. Doping na walce wieczoru był bardzo fajny, ale trzeba przyznać, że całe show dzisiaj skradło starcie, jeśli chodzi o kibiców Motyka Gurtatowski. No i też trzeba przyznać, że debiutant zakończył ten pojedynek no, w bardzo efektownym stylu. To jeden pewnie z kandydatów do fajniejszych nokautów na polskich ringach w tym roku. No, gdyby sędzia dalej puścił, no dobrze, że nie puścił, bo tam Piotrek tańczył mocno.
Trener Habros przyznał, że absolutnie uprawnione i słuszne zatrzymanie tej walki. Wydaje mi się, że to jest też dla nas tutaj w Polsce droga dla promotorów, to znaczy na pewno dwa, trzy znaczące nazwiska w najważniejszych wydarzeniach, a potem trzeba szukać chłopaków młodych, chłopaków, którzy mają serce, mają marzenia, którzy potrafią też za sobą pociągnąć rzeszę kibiców i to dzisiaj widzieliśmy w starciu Gurtatowski-Motyka. Wiadomo, że miał Motyka niepewność, bo to wynikało jakby z werdyktu na ringu olimpijskim, gdzie lepszy był Gurtatowski. Chciał się dzisiaj zrewanżować. Wydaje mi się, że do momentu tego nokautu był zawodnikiem, który miał prawo myśleć, że prowadzi na kartach sędziowskich, no ale to jest boks. Raz się zdrzemniesz i czasami się już ciężko zebrać z podłogi.
Dokładnie. No, na koniec jedno pytanie, kiedy MB Boxing Night wraca po wakacjach? I gdzie i kogo możemy zobaczyć?
No mamy cztery terminy, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Usiądziemy z Mariuszem, przedyskutujemy, podzielimy zawodników między te cztery gale i poinformujemy pana Mandesa jako pierwszego.
Dziękuję bardzo. Dzięki.